Siostry i bracia, w czasach Jezusa był taki zwyczaj, że w nocy pasterz spał w bramie owczarni. Z jednej strony chronił on owce przed atakiem z zewnątrz, no bo najłatwiej było dostać się do, do stada właśnie przez bramę, no a z drugiej zabezpieczał owce przed ucieczką, przed rozproszeniem. I dzisiaj w tej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, Chrystus mówi o sobie, że ja jestem bramą owiec. I On jest po to, żeby owce miały życie i miały je w obfitości. Bo jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Ten obraz Pana Boga jako pasterza, on jest, pojawia się wiele razy w Piśmie Świętym. Też dzisiaj usłyszeliśmy chyba jeden z najbardziej popularnych psalmów, czyli psalm dwudziesty trzeci. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Bóg jako pasterz, On się troszczy o stado, On strzeże je, zapewnia bezpieczeństwo, zapewnia też pokarm. Stado jest zabezpieczone i nic mu nie grozi. Dzisiaj przeżywamy też Niedzielę Dobrego Pasterza i modlimy się w sposób szczególny dzisiaj o nowe powołania do służby w Kościele, też szczególnie do pasterzowania. I ten obraz Chrystusa Dobrego Pasterza jest niewątpliwie wzorem dla każdego kapłana, bo tak jak pasterstwo jest służbą stadu, tak kapłaństwo jest służbą wiernym. Za niecały miesiąc w naszej wspólnocie parafialnej będziemy gościć współbraci z naszego seminarium w Obrze i wtedy więcej usłyszymy o tej służbie, jaką jest powołanie. Dlatego dzisiaj też chciałbym bardziej skupić się nie tyle na osobie dobrego pasterza, ale na stadzie. Na tym stadzie, któremu ten pasterz służy. No właśnie, co jest tym stadem? To jest nasza wspólnota parafialna. I zwróćmy uwagę na taki bardzo podstawowy fakt. Jeśli czuwa nad nią dobry pasterz, a zbieramy się właśnie tutaj ze względu na Chrystusa, dobrego pasterza, bo to On jest centrum naszej wspólnoty, to znaczy, że my jesteśmy bezpieczni. On nad tym wszystkim czuwa, pomimo naszej jakiejś ludzkiej słabości, pomimo nieudolności, pomimo jakiegoś grzechu, który też w życiu każdego z nas się przewija. I tak jak stado składa się z wielu owiec, tak i nasza wspólnota też składa się z wielu osób, młodszych i starszych, zdrowych i chorych, silniejszych i słabszych. Jesteśmy we wspólnocie, a to już samo w sobie jest wielką siłą. My nie jesteśmy jakąś taką anonimową grupą, ale jesteśmy braćmi i siostrami w wierze. I co prawda nie znamy się, nie ma co ukrywać, bardzo często. Często pozostajemy względem siebie bardzo anonimowi, no ale tworzymy jeden organizm, jedną wspólnotę, nad którą jest Chrystus.
I teraz, czy my w ogóle mamy świadomość takiej opieki? Czy ją w ogóle odczuwamy? Czy odczuwamy, że nad tym wszystkim stoi Chrystus? Na poziomie grupy, tej całej wspólnoty być może tak. No bo jesteśmy tu ze względu właśnie na Chrystusa, na Pana Boga. Czujemy, że my trzymamy się Jego nauki, że idziemy Jego drogą. Ale jako poszczególna osoba tej wspólnoty, czy odczuwasz, siostro, bracie, też w swoim życiu tą Bożą opatrzność? Czy w ogóle odczuwasz swoją przynależność do wspólnoty? Kolejna taka ważna kwestia, która dotyczy właśnie tego życia wspólnotowego, to jest to, czy ten fakt, że Pan czuwa nad owczarnią, sprawia, że wspólnota w ogóle się modli. Czy wychwala Boga za to, kim On jest, za to, co On w ogóle robi. I to pytanie teraz może wydawać się nie na miejscu. Ktoś może je uznać za bardzo takie prowokacyjne albo po prostu za głupie, no bo gdzie jesteśmy? W kościele. Ale każdemu z nas trzeba się mierzyć z takim pytaniem, czy ja w swoim życiu w ogóle pamiętam o modlitwie? Do modlitwie, o modlitwie do Boga, ale też o modlitwie za. Za braci, za siostry ze wspólnoty, w ogóle za całą wspólnotę. Bo życie i doświadczenie pokazują, że może być z tym bardzo różnie. Niedzielna Eucharystia, ona jest takim, takim fundamentem. No właśnie, ale co dalej? Czy w moim życiu, w takiej codzienności pojawia się w ogóle modlitwa? Taka zwykła, codzienna, osobista. Trudno jest o rozwój relacji z kimś, jeśli my się spotykamy jedynie raz w tygodniu na mniej niż godzinę. Ale pamiętajmy, że my tworzymy naszą wspólnotę nie tylko w niedzielę. A chrzest w całości zanurza nas w wierze, w całości nas zanurza w życiu Kościoła i też w życiu wspólnoty. Święty Piotr w drugim czytaniu, tam są takie, napisał takie zdanie, że błądziliście bowiem jak owce, ale teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. I my jesteśmy przy pasterzu. I on nie traktuje nas jak jakieś przedmioty, jak zwierzęta w stadzie. Bo Bóg Jezusa uczynił i Panem, i Mesjaszem. I On woła owce po imieniu i wyprowadza je. On do każdego z nas zwraca się bardzo konkretnie po imieniu. Bardzo indywidualnie. Dlatego, że On dostrzega przede wszystkim nas. I mówi do każdego z nas po imieniu. Wzywa nas do tego. I wyprowadza nas z grzechu, przede wszystkim z grzechu. On dostrzega w nas o wiele więcej, niż my sami nieraz potrafimy dostrzec w sobie. I On nas prowadzi, ale też chce, żebyśmy my włączyli się w życie stada, w życie wspólnoty. Żebyśmy też brali udział w dziele zbawienia. Żebyśmy nie tyle się temu biernie poddawali, ale też żebyśmy brali wzór od dobrego pasterza. A ten wzór to jest służba.
I teraz znamy obowiązki pasterza. Wiemy, co Pan Bóg robi, kim On jest. A jakie są obowiązki wspólnoty wobec pasterza, albo też właśnie względem siebie nawzajem? Właśnie pierwsza sprawa, jeśli naszą wspólnotą jest parafia, to parafia należy do całej wspólnoty, do wszystkich wiernych. I to od nas zależy, jaka ta wspólnota jest. I pytanie, na ile się włączam w życie parafii, na ile jakąś wykazuję inicjatywę, na ile daję coś od siebie. Niestety widać taką tendencję w całym Kościele, że traktujemy właśnie parafie, wspólnoty jako takie miejsca usługowe, w których otrzymujemy jakąś konkretną usługę. Spowiedź co jakiś czas, mszę świętą z lepszym albo z gorszym kazaniem. A musimy też zwrócić uwagę na ten fakt, że parafia żyje też poza niedzielą. I we wspólnocie każdy ma jakąś swoją rolę, każdy jest ważny, wszyscy jesteśmy potrzebni. A niestety często jest tak, że na przykład jedna osoba ogarnia wiele spraw. No a parafia nie składa się jedynie z tych kilku osób. Kilka dni temu przyszedł tutaj pewien pan i zapytał, w jaki sposób mógłby pomóc. Ma czas, możliwości, chęci, chciałby coś zrobić, może zrobić coś fizycznie. I oczywiście tutaj nie chodzi o to, żeby robić tutaj cały etat, ale żeby się włączyć w jakimś wymiarze, w jakimś sensie. Tak po prostu. I są osoby tutaj, które włączają się w ten sposób regularnie. Pracują przy kościele, właśnie widać te rabatki, te kwiaty, którymi zajmują się panie. Są osoby, które gdzieś pomagają w mniejszych wspólnotach, gdzieś je animują, aktywizują, służą. To są zadania właśnie dla owiec ze stada, bo to jest nasza wspólna sprawa. Ale to też nam przypomina, że właśnie kolejna, kolejny fakt, że parafia to nie jest własność księdza. To jest miejsce służby, a wspólnota potrzebuje kapłana przede wszystkim jako, jako szafarza sakramentów, jako duchowego przewodnika. Nie jako specjalisty od budownictwa, od ekonomii, od polityki. Potrzebuje go do sakramentów, których nikt inny w tej, tej wspólnocie nie udzieli, jak tylko kapłan. Jest natomiast wiele spraw, którymi mogą zająć się inni parafianie, którzy się na nich autentycznie też znają. I to jest też taka zachęta do wszystkich nas, żebyśmy starali się odkrywać, jakie jest to nasze konkretne powołanie w życiu wspólnoty, w jaki sposób my to możemy robić. Na ile nam też starcza sił. Bo rzeczywiście, jeśli ktoś właśnie nie daje rady ze względu na przykład na warunki fizyczne, to też właśnie co może robić? Może na przykład się modlić, może ofiarowywać swoje cierpienia. To jest też dobry moment na to, żeby zastanowić się, w jaki sposób ja mogę się włączyć. I też prosić Pana Boga o to, żeby dawał takie światło do tego, jakie jest moje konkretne powołanie w życiu wspólnoty, bo jesteśmy wezwani do służby.
W pierwszym czytaniu pada takie pytanie. Cóż więc mamy czynić? No właśnie, cóż mamy czynić, siostry i bracia? Bo wspólnota jest zabezpieczona, wspólnota żyje, wspólnota się rozwija. Jesteśmy jej częścią, a właśnie dobry pasterz czuwa. Chrystus nad tym wszystkim jest. I też pamiętajmy, że należymy do Kościoła, do Kościoła, który jest wspólnotą. A to zakłada nie tylko prawo, ale też jakieś obowiązki. Obowiązek wobec brata, wobec siostry, wobec potrzebujących. Obowiązek za miejsce, za tą całą naszą wspólnotę. Niech więc właśnie dobry pasterz nas wspiera, wspiera nas w naszej służbie, ale niech też oświeca nasze umysły, żebyśmy mogli rozeznawać, odkrywać i też włączać się swoją osobistą służbą w życie całej naszej wspólnoty. Amen.